O, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy piękny, słoneczny dzień. Jesteśmy na Billing, Northampton. To jest tak jakby dzielnica, można powiedzieć, miejsce. I zaraz Wam pokażę miejsce, w którym spotkała mnie niemiła niespodzianka. Pojedziemy kawałek. Tutaj tuż za rogiem po prawej stronie jest taki pub, hotel. I właśnie z tego miejsca około dwóch lat temu odebrałem dwie gwiazdy, dwie kobiety. To jeszcze był czas, kiedy jeździłem w nocy. Wyobraźcie sobie, że było około godziny dwunastej w nocy. Zabrałem dwie panie stąd. Pojechaliśmy kawałeczek dalej. Po trzecią panią. Te dwie poprzednie już były nieźle zaprawione, tak bym to mógł <laughs> nazwać, no bo inaczej tego nie można. A, coś wskoczyło. Okej. Jedziemy. To mam po drodze. No i z tego pubu zabrałem te dwie niewiasty w stanie wskazującym i to poważnie. Największy błąd, jaki mogłem popełnić, to to, że je wpuściłem do środka ze szkłem, czyli z kieliszkami. Była noc, byłem zmęczony, chciałem dostać się gdzieś do centrum, żeby było szybciej do domu. No niestety instynkt zawiódł. No i kawałeczek stąd skręciłem w prawo, jak ten biały samochód tutaj wystaje. I stamtąd odebraliśmy trzecią panią. I ruszyłem z nimi do centrum. Po drodze totalny koszmar. Śpiewy, krzyki, wrzaski, po prostu jak dzikie zwierzęta. Słuchajcie, potem leci jakaś piosenka, któraś z nich tam krzyknęła, że to jej ulubiona. Podgłoś, podgłoś, podgłoś. Mówię, uspokójcie się, dojedźmy bezpiecznie do miejsca. Poza tym z tego miejsca, które je zabierałem, leciałem taką dwupasmówką i tam jest normalnie prędkość autostradowa, no siedemdziesiąt mil na godzinę, prawda? Więc dość, dość szybko, noc, jeszcze, jeszcze trzy wariatki za plecami. W którymś momencie <clears throat> jedna z nich przeskakuje mi z tylnego siedzenia na przednie, wskakuje. Nie wiem, nie, nie mam pojęcia, jak ona to zrobiła. Bujnęło trochę samochodem, kierownicę opanowałem, dojechaliśmy na miejsce.
Na miejscu okazuje się, że wykręciłem około tam, nie wiem, dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech funtów. Ona mówi, że ona ma dwadzieścia funtów na koncie. Płatność była online. Biorę, zaznaczam, że dojechałem na miejsce, wrzucam, żeby weszła płatność, payment failed, czyli po prostu płatność nie przeszła. Mówię, no dobra, no to gotówka, no nie? Ona mówi, że ona ma dwadzieścia funtów. Mówię, no dobra, to pal sześć, ostatni kurs, mam dosyć, biorę te dwadzieścia funtów i jadę do domu, no nie? To chodźmy do bankomatu. Zamknąłem samochód, oglądam się, ich nie ma. Odwracam się do tyłu, na tylnym siedzeniu leżą trzy kieliszki i chyba, nie wiem, trzydzieści pensów. Od tamtej pory dałem sobie spokój z jeżdżeniem w nocy. Pal sześć, że tam zarobisz troszeczkę więcej. Za duże ryzyko, nie wiem. Przestrzegam wszystkich, jeżeli ktoś to ogląda, kto jeździ, prawda, zajmuje się tym samym co ja, nigdy, przenigdy pod żadnym pozorem nie wpuszczaj ludzi do samochodu ze szkłem. To jest... No popełniłem błąd, byłem zmęczony, nie wiem, może mało doświadczony, cholera wie. No i tak się zakończyło jeżdżenie nocą. Nigdy, nigdy więcej. Za dużo stresu, za dużo... A miało być fajnie, nie? To jest akurat ta ciemniejsza strona, to jest akurat ta ciemniejsza strona tego zawodu i trzeba być czujnym, mieć oczy dookoła głowy i myśleć, co się może stać i, i unikać naprawdę chorych sytuacji. Oczywiście mogłem ich nie wpuścić, stało się, no, trudno. Natomiast y, szkło, zwykłe kieliszki, można było stłuc z tyłu, nie wiem, za moimi plecami, gdybym był, nie wiem, bardziej stanowczy albo upierał się przy swoim, no i po prostu mógłby mnie zaatakować. A wiecie, szkło w rękach wariata, no wariata jak wariata, nie wiem, czy one są normalne, czy nienormalne, w każdym razie były pod wpływem jakichś no, mocnych środków, nie wiem. Mogło być o wiele większy problem niż utrata dwudziestu paru funtów i mogło się bardzo, bardzo źle skończyć. Nauczka na przyszłość.